Co się stanie, gdy życie toksyka rozpadnie się? Toksyczni ludzie mają tendencję do pozostawania ze swoim obecnym partnerem, partnerką i bardzo, ale to bardzo utrudniają im życie. Kiedy popapraniec osiągnie dno, nie może przyciągnąć do siebie ludzi, ponieważ brakuje mu energii i zasobów. To powoduje, że toksyk czuje się chronicznie przygnębiony i nieszczęśliwy. I nierzadko rzutuje te uczucia, te emocje na swojego długoterminowego partnera, partnerkę, który w efekcie czuje się zupełnie inną osobą i zaczyna odchodzić od zmysłów. Popapraniec obwinia partnera za swój własny stan umysłu, obwinia go dosłownie za wszystko, ponieważ nie może wziąć na siebie odpowiedzialności ani spojrzeć na siebie w lustrze. Kiedy życie toksycznej osoby się rozpada, bez wątpienia wpływa to na wszystkich wokół niego.